Jestem Emilia, mam 30 lat, pochodzę z Trójmiasta. Chcę przejść metamorfozę.
Nazywam się Artur Jabłoński, przyjechałem z Łodzi. Na co dzień pracuję w firmie produkcyjnej, gdzie zajmuję się finansami.
Celem mojej metamorfozy jest uelastycznienie mojego ciała. Jakieś 9 miesięcy temu zaczęłam walkę z kilogramami. Nie była to łatwa walka. Mam nadzieję, że metamorfoza pomoże mi osiągnąć ten cel.
Za tydzień kończę 40 lat i postanowiłem coś zmienić w swoim życiu, zarówno pod względem treningu, jak i nawyków żywieniowych.
Większość czasu w pracy siedzę, co niestety źle oddziałuje na moją sylwetkę i kręgosłup. Mam z tego powodu różne dolegliwości.
Lubię swoją pracę, a co za tym idzie, pracuję dosyć dużo. W praktyce jest to pewnie około 10 godzin dziennie. Zdarzają mi się również mocno zajęte weekendy, cały czas na siedząco lub w samochodzie.
Staram się jeść regularnie i uważam na to, co jem, natomiast tak jak każdemu zdarzają mi się małe wpadki.
No niestety dość nieregularnie. Co prawda mam z tyłu głowy, jak to powinno wyglądać, ale w praktyce wychodzi często inaczej i wspieram się fast foodami czy czasem tym, co po prostu jest pod ręką.
Staram się systematycznie uczęszczać na siłownię, natomiast nie jestem do końca zadowolona z efektów, dlatego wzięłam udział w metamorfozie z Activlab.
To zabawna historia. Mój syn przed 2 laty zapisał się do sekcji kickboxingu i zaczął mnie namawiać, mówiąc, że inni ojcowie chodzą ze swoimi synami. Więc dołączyłem, po kilku miesiącach on zrezygnował, gdyż postanowił zająć się zamieszczaniem filmów na YouTubie, no a ja zostałem i w ten sposób w wieku nieomal 40 lat zacząłem uprawianie sportów walki.
Nazywam się Paula Lewczuk, jestem trenerem personalnym i dietetykiem, jestem też zawodniczką Bikini Fitness. Przez kolejne miesiące będę pomagać Emilce przejść metamorfozę. Myślę, że bardzo fajnie będzie nam się układać współpraca, bo Emila jest naprawdę fajną dziewczyną.
Jestem Żaneta Szlęzak, jestem trenerem personalnym i właścicielką siłowni. Jestem także mistrzynią Polski i czwartą zawodniczką na świecie w bikini fitness.
Nazywam się Kluszczyński Kamil, na co dzień jestem trenerem personalnym, zajmuję się tym już 6 lat. Od wielu lat startuję również w zawodach kulturystycznych pod federacją IFBB. Mam na koncie różne sukcesy, m.in. uczestnictwo w Mistrzostwach Europy, gdzie zająłem 5. oraz 7. miejsce.
Z tej strony Michał Mikulewicz, jak to woli Big Mike. Jestem kulturystą od 2008 roku, czynnie startującym w zawodach oraz z powołania i z zajawy trenerem personalnym, który działa prężnie od roku 2012. No i to by było na tyle.
Emilii udało się już bardzo dużo schudnąć, w związku z czym przede wszystkim chcemy uelastycznić jej ciało, chcemy nauczyć ją prawidłowej techniki wykonywania ćwiczeń, aby wiedziała, jak ćwiczyć mądrze i poprawić samoocenę. Na wstępie skupimy się na około 3 treningach tygodniowo i na wprowadzeniu zmian żywieniowych. W 80% tak naprawdę to jest klucz do sukcesu. Chcemy, aby ta dieta była w pełni zbilansowana oraz żeby Emilia była pełna energii do działania.
Moją rolą jest pomoc Pauli w metamorfozie Emilii.
Artur ma sporą wagę ciała, jest to ponad 105 kg wagi ciała. Skupimy się na tym, aby troszeczkę przybrać mu masy mięśniowej, redukując jak największą ilość tkanki tłuszczowej, czyli postaramy się zrobić tak zwaną rekompozycję ciała. Skupimy się głównie na treningu siłowym, aby za 3 miesiące jego sylwetka była muskularna. Oprócz tego od jakiegoś czasu Artur trenuje kickboxing, także świetnie uzupełni się to z naszym treningiem i jego wydolność również będzie dużo większa.
Moją rolą będzie ułożenie Arturowi odpowiedniego jadłospisu.
Na dole wydech ustami, u góry wdech nosem. Rozciągasz plecy. Przyciągasz. Wydech. Na dole łączymy łopatki, tak? Łączymy. Stopy na szerokości bioder. Łapiemy za linki. Chodzą nam tylko przed ramiona, tak? Plecy proste. Prostujemy do przyprostu, tak? Dawaj. Łokcie cały czas przy ciele. Nogi na szerokości bioder, delikatnie ugięte, żeby ta pozycja była stabilna. Pochylasz się delikatnie do przodu. Stopy na szerokości bioder, troszeczkę szerzej, palce na zewnątrz, plecy proste, tak? Kolana skierowane tak jak palce u stóp. Lecimy. Wdech nosem i wydech ustem. Jeszcze dwa razy. Hop. Jeden. I ostatni raz.
Wykonujemy właśnie ćwiczenie na bicepsy. Uginasz sztangę, po czym opuszczasz nie do przeprostów, czyli lekko zgięte stawy łokciowe, unosisz do góry, napinasz maksymalnie mięśnie, po czym kontrolujesz ruch i opuszczasz. Trenujemy teraz barki. Zaczynamy wyciskanie z pozycji uszu. Wyciskasz pionowo do góry, lekko kierując do środka, nie blokujesz łokci, czyli lekko zgięte łokcie, powoli opuszczasz i do góry. Nie blokujesz, ok.
Zaczynamy klatkę. Opuszczasz sztangę na wysokość mostka. Łokcie cały czas na zewnątrz, nie blokujesz w łokciach. Powoli opuszczasz sztangę, łokcie na zewnątrz, góra i lekko zgięte ramiona. Teraz pracuję maksymalnie. Klatka. Bardzo dobrze.